Witam kolegów hodowców. Tutaj moja skromna ekipa 10 samiczek na ostatni finałowy lot sezonu. Będziemy atakować mistrza oddziału, a raczej, jak to się mówi, go bronić. Bronić dlatego, że w sezonie 2018 ja byłem mistrzem oddziału, więc jakby bronię tytułu. A co się dzieje z tymi samicami? Po prostu, która to taka mądralińska, one się już same między sobą deptają. Muszę ją sprawdzić. Nie wiem, czy jak to traktować, czy że jest w takiej formie. W każdym bądź razie one słyszą mój głos, to się już kłaniają. Ojeju, jeju. Tu córka szaleńca to samo. Masakra, samiczki, co wy robicie? No z tego powodu na lot wkładam tylko 10 gołąbków. Reszta została odrzucona. Nie mam je w domu. Tata włoży mi gołębie na lot, dlatego zostawiłem w przedziale 10, żeby łatwo mu było je połapać, żeby nie miał kłopotu. A poza tym musiałem typować serię już przed tym lotem i błędnie wytypowałem, bo niestety jedne wyeliminowały się z powodu jajek samiczki. Więc te niektóre tu są typowane jako M-ki, a będą szły jako S-ki. No i gdyby było więcej, to na typowaniu mogłoby tam być coś pomylone. Więc do rejonu, mimo że seria jest 15, daję tylko 10 gołębi, nie daję nawet pełnej serii. Rejon to jest sprawa drugorzędna. No i tutaj daję 10 po prostu, żeby dziesiątka była ta do oddziału seryjna, mimo jak tam na listach ręcznie muszą być dotypowane. Mam nadzieję, że tam koledzy mi dotypują. Logiczne, że 10 gołębi wkładam, 10 jest typowanych, więc wszystkie muszą być typowane. Zresztą będą wkładane jako 10 pierwszych, więc też w sumie będą typowane zgodnie z regulaminem. No więc w ten sposób tutaj, że tak powiem, to rozegrałem. Tu są połapane. <coughs> Połapane te samiczki, które idą na ten lot. Atakujemy mistrza, oczywiście żartuję, trochę śmieję się, ponieważ straty są duże, ostatni lot sezonu. Chciałbym, żeby jak najlepiej ten lot wyszedł.
Trzeba powalczyć jeszcze. O, gołąbki muszą powalczyć. Co wy to robicie? Po prostu już roznoszą gołębnik. Wszystkie się parują. Która tu buczy? Masakra, co one wyprawiają. <coughs> Więc na szybko w nocy wróciłem, żeby, tak powiem, je tu przygotować na ten ostatni lot sezonu. Zapowiada się ciężka 500, piąta 500. No i tutaj powybierałem właśnie z moich to, co uznałem, że będzie najskuteczniejsze. Parę gołębi też zostawiłem, bo budzą właśnie moje wątpliwości co do jajek. Na przykład samiczkę od Adama Zenkę wycofałem. Ma już w życiu dwa pierwsze konkursy na rejon. Z lotów 500 km. Super szybka. Ale kurczę, nie mam pewności, czy ona czasem nie jest jajkiem, albo tak jakoś taka w ręce nie leży. A w ogóle pierwszy raz wybierałem serię w tym roku, mając gołębie przed typowaniem w ręce, bo zwykle, no nie wiem, może zwykle się to odbywa w ten sposób, że te ceny są najlepsze, idą do serii, bo wkładuje cały gołębnik. 100% szło do kosza, więc po prostu te najlepsze były typowane na kartce. A oczywiście no, w ciągu całego tygodnia widzimy, jak się zachowują i tak dalej, na podstawie takiego zachowania, ale nie brałem ich do ręki. Teraz końcówka sezonu, wiadomo, trzeba zwrócić uwagę na upierzenie tych gołąbków. A plus u mnie ten drugi problem z tym jajkiem. 500 km, no te upierzenie pióra muszą być no, akurat czy wyrzucone lotko, to dziura się robi, czy dwa wyrzucone. A niektóre szczęśliwie im dorasta lotko, więc mają w miarę pełne skrzydło. Także starałem się wybrać po prostu z gołębnika, nawet nie po wynikach, tylko po prostu dzisiaj wybrałem po stanie fizycznym. Zgodnie ze stanem fizycznym powybierałem gołąbki właśnie do serii, trzymając każdą w ręce, wszystkie przejrzałem.
No i te, co tu są, to według mojej oceny są to najlepiej nadające się na ten lot. Ostatni, reszta już będzie miała spokój, ale o ile roczne u mnie są połączone, o tyle te pozostałe tutaj odrzuciłem. O, widać, tamte się, widać, co te samice robią. O właśnie. Ruda, ona pierwszy konkurs zrobiła w oddziele, wygrała lot z 700 km, maraton. Ani nie poszła na maraton, bo niestety z jajuszkiem. Teraz też nie idzie. Załatwiła mnie. O na siłę nie będę wysyłał. Zresztą siostry Ruda, kolejna, dwuletnia oraz nakrapiana. Podobna sytuacja. Mam tu też roczną, ale nie chciałem jej. Mam trzyroczne też takie, co mógłbym dać, ale uznałem, że stare użyję na ostatni lot, więc roczne z automatu odrzuciłem, typując do serii na ostatni lot. Tam mam samiczkę Adama Zenkę też, ale ona sprinterka raczej się pokazuje na tych lotach 300 km najlepiej, więc na tą 500 nie chcę jej ryzykować. Druga właśnie sprinterka Adama Zenkę, co robi 500, jakby dłuższy trochę dystans pokazała, to no to jakoś mi się nie podoba w ręce. Moja jedna z szaleńców, siwka, a dwa ostatnie loty przyleciała jako jedna z ostatnich u mnie. Teraz z tych 20, co dałem, przyleciała ostatnia, godzinę po pozostałych. Pozostałe 19 było tak 15 minut po konkursie to były wszystkie. 15, no tak, bo 44, a o wpół do konkurs się kończył, a na 44 miałem 19 gołębi, czyli 15 minut, może nawet niecałe 15, bo tam 31 nawet jeszcze może ten konkurs trwał. Czyli koło 15 minut, do 15 minut po konkursie było 19 z 20 wysłanych. Ta jedna się opóźniła. A także pstra taka. O, wyśliznął mi się telefon. A, teraz bym pokręcił nagrywanie. Wyśliznął mi się telefon. No więc <clears throat> po prostu takie były moje wybory tutaj na tym podstawie. No a tutaj co uznałem, żeby mnie reprezentowały na ostatnim locie.
No i samiczki jutro powalczą. Bruksela też na razie nie mam informacji, żeby była dziś puszczona. Myślę, że jutro gołąbki będą przylatywać. Jutro będzie święto hodowlane. Przylot gołębi z Brukseli, z Neuruppinu, dwa loty, dużo punktów, mało gołąbków. I sprawa wygląda tak, że dużo się może zmienić. O, mam takie cele od początku. Są przystosowane do zamykania, ale to strasznie dużo pracy je wszystkie łapać, więc nie zamykam tych samic. No i efekt na koniec sezonu jest jaki jest. Trudno. Zastanawiam się, czy to jednak nie jest wina mojego parowania. Bo jak wspomniałem, roczniaki paruję. O, tu się parują. Jajko tam mają już. No niektóre już ma. O, tu na pewno siostra. To w ogóle są brat i siostra. Z jednego lotu usiadły w jednej sekundzie, zdobywając trzeci konkurs na oddział. O, identycznie. Rodzeństwo siada w jednej sekundzie i ma trzeci konkurs na oddział. A ten samczyk siadł w jednej sekundzie swoim bratem gniaździakiem i zrobił pierwszy konkurs na oddział. Także ma pierwszy i trzeci. I raz siadł z bratem, a raz siadł z siostrą. Także w jednej sekundzie i no fajny taka sytuacja. Ale wracając do tematu, zastanawiam się, czy po prostu nie z mojej winy to wypadło, bo tu się parują te gołębie. No chyba słychać odgłosy i po prostu nakręciłem te samice niepotrzebnie na jajka. Tak myślę, analizuję, że to po prostu był cały sezon, nie było problemów, a teraz na koniec po prostu chyba sam sobie naważyłem piwa. No i trudno. Sam się załatwiłem po prostu. A tutaj no mam pozamykane samce. Te co chcę, żeby cele pozajmowały, to są pootwierane. Pusta cela, no to samczyk zajmuje, wolny, który jest. No i tutaj poruje. Ma to swoje plusy, tutaj to co mi tą pracę ułatwi i wszystko po lotach będzie super, fajnie. Ale załatwiłem się tą sytuacją troszkę w gołębniku. Także kończę. Pozdrawiam. Dobry lot. Krzysztof Trzaskalik, 513 812 854. Jutro mam nadzieję uda się dać relacje z ostatnich dwóch lotów. Mam nadzieję, że będą udane.
Chętnie bym miejsce swoje poprawił, ale no muszą najpierw przylecieć gołąbki, a potem zobaczymy, co zrobi konkurencja. Szanse są małe, większe są na to, że się spadnie niżej, no ale trudno. Takie są loty.